I co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boys. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
A, od razu z grubej rury. Voodoo Boys przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Mamą Brigitte? To jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji. Voodoo Boys traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Myślałem, że potrafisz załatwić wszystko.
Teraz brzmisz jak moja trzecia żona, kiedy chciała nową torebkę.
Nie robisz z nimi interesów?
Nie z samą górą. Zresztą oni tam wszyscy są tacy ważni, że ledwo chcą ze mną gadać. Jak chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
To prywatna sprawa.
Nie pomagasz mi.
Mam coś, na czym im zależy.
Serio? Chcesz coś opchnąć Voodoo Boys? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Te kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Nie rób mi krzywdy! Innych zabij, ale mnie oszczędź!
Вот ты говорил, типа, город сила.
Пиздец тебе, засранец!
Ах ты гнида!
Dobrze cię widzieć, Wi.
Trochę odludne miejsce wybrałeś.
W sam raz na spotkanie takie jak to.
Co ci się stało? Kiepsko wyglądasz.
Tak wygląda człowiek ograbiony ze wszczepów pieniędzy i godności. Przynajmniej dobrze wtapiam się w miasto.
Gdzie ten twój kumpel?
Oda? Za chwilę powinien się zjawić.
Powiesz mi wreszcie, co to za jeden?
To ochroniarz Hanako Samy.
Hanako Arasaki? Mówimy o córce samego Saburo? Tej z lotniskowcem w zatoce?
Mhm. Jeśli nam uwierzy, umówi nam z nią spotkanie.
Taka z niego sekretarka. Równie dobrze może nas wydać.
Nie zrobi tego, to honorowy człowiek.
Ta, bo Arasaka właśnie takich zatrudnia.
Komuś takiemu jak ty pewnie trudno w to uwierzyć. Samochodem. To dobrze rokuje. Przynajmniej go widzimy.
Takemura-san.
Oda.
To on? Twój złodziej?
Mój świadek. Tak, to Wi.
Potrafię mówić.
Więc mów. Podobno coś wiesz.
Byłem tam. Widziałem, co się stało. Yorinobu udusił ojca.
Milcz. Ani słowa więcej. Sprowadzisz na siebie wyrok śmierci.
To prawda. Hanako sama musi go poznać.
Jestem zajęty myśleniem, jak zapewnić jej bezpieczeństwo w tym mieście.
Co może jej grozić?
Teraz? Nic. Podczas parady na cześć Saburo-samy? Wszystko.
Przyprowadzam ci naocznego świadka jego śmierci, a ciebie zajmuje pierdolona parada?
Zgadza się. W przeciwieństwie do ciebie
Przecież nie możesz tak tego zostawić.
Zgadza się. W przeciwieństwie do ciebie dopełniam swoich obowiązków.
Pożałujesz tych słów.
Jedyne, czego żałuję, to to, że zgodziłem się na to spotkanie. Jest nagroda za twoją głowę. Już wyświadczam ci przysługę, nie dostarczając jej na biurko Yorinobu-samy.
Przepraszam, że się wtrącam, ale długo jeszcze.
Co ty byś zrobił na moim miejscu?
Dostarczyłbym twoją głowę na biurko Yorinobu.
W takim razie masz szczęście, że nie jestem tobą.
Oda!
Nie możesz...
Co?
Tu chodzi o faceta, który zabił własnego ojca i przejął korporację. Zajmiesz się tym czy nie?
Nie zrobię tego, ale pozwolę wam odejść. Opuścicie miasto. Jeśli jeszcze raz zobaczę któregoś z was, nie będę taki wyrozumiały.
Uważaj, przyjacielu. Wszyscy jesteśmy daleko od domu.
I bardzo kurwa dobrze. Jeden oszołom z Arasaki w zupełności wystarczy.
Świetny kumpel. Masz takich więcej?
Niestety, tylko jego.
To się nie mogło udać.
A jednak odnieśliśmy mały sukces.
Tak? Jak to?
To, co Oda powiedział, że po paradzie wracają do Tokio. No nie rozumiesz, parada. To może być nasza szansa. Gdyby udało nam się jakoś zbliżyć do Hanako-samy. Ale najpierw trzeba będzie zrobić rekonesans. Będziemy potrzebować dokładnych planów Japantown. Masz tu znajomości.
Poczekaj.
Może jakiś fikser mógłby nam pomóc.
Poczekaj, nie rozpędzaj się tak. Mówisz o tym, jakby to było takie proste. A sam twierdziłeś, że Hanako jest jedną z najpilniej strzeżonych osób w Night City.
To prawda. Proszę tylko, żebyś skontaktował nas z lokalnym fikserem.
Jest taka fikserka. Wakako Okada. Prowadzi salon pachinko przy Jig Jig w Japantown.
Powinniśmy jej złożyć wizytę. Zabierasz się ze mną?
W porządku.
Gigi Street? Co to za nazwa?
Nazwa z Night City.
Zaczynam myśleć, że robisz mnie w chuja.
Wiesz może, co dzieje się w Arasace?
Tylko tyle, ile da się wywnioskować z wiadomości w telewizji. Yorinobu i jego marionetki szczerzą się do kamer i zapewniają, że wszystko jest w porządku. Ale wiesz co? Im szerszy uśmiech, tym bardziej fałszywy.
Wszystko u ciebie w porządku?
Tak. Skąd ta troska?
No wiesz, Takemura. Po prostu pytam. Nie musisz się od razu napinać.
Przepraszam, źle to zabrzmiało. Po prostu nie przywykłem do takich pytań. Wiesz, ludzie tacy jak ja mogą być albo w formie, albo w grobie.
Czwartek, piątek, wszystko mi jedno.
Ty chuju, ty skurwysynie! No nie wierzę, no nie, nie, nie! Jakie kurwa kochanie? Co ty tu robisz?
Słońce, nie rób
Szukasz towarzystwa na
Tęskniłem za tym dźwiękiem.
Ależ Rogue, to jakieś nieporozumienie. Nie wiem, kto obrobił twoich ludzi, ale nie byli to Tigersi. Moi chłopcy znają zasady. A teraz przepraszam, mam gości. No proszę, Vi we własnej osobie w moim skromnym salonie.
Wakako, dawno się nie widzieliśmy.
Co cię sprowadza? A kim jest twój uroczy przyjaciel?
Pracujemy nad czymś razem, to wszystko.
竹村五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。
No proszę, dżentelmen. Szkoda, że poszukiwany przez wszystkie służby Arasaki. A ty, Vi, przyprowadzasz go prosto tutaj. Podaj mi jeden powód, dla którego nie zadzwonię teraz do odpowiednich ludzi.
Gdybyś chciała zadzwonić, już byś to zrobiła. Jesteś ciekawa, z czym przychodzimy.
Mów, czego chcecie. Tylko pamiętaj, że wciąż mam telefon pod ręką.
Zacznijmy od zaległego wynagrodzenia za Sandrę Dorset.
Nie śpieszyło ci się wcześniej, więc chyba możesz jeszcze chwilę poczekać.
Wi, to nie jest teraz istotne. Powiedz, czego potrzebujemy.
Potrzebne nam informacje na temat parady w Japantown.
Czyli chodzi o Arasakę. Znów. Nie rozumiem tylko, dlaczego przychodzisz z tym do mnie. Dexter DeShawn nie odbiera?
Wiesz o wszystkim, co się dzieje w dzielnicy. Parada na cześć Sabura Arasaki? Na pewno się do tego przygotowujesz.
Żałoby nosić nie będę.
今なんて。
Ale reszta się zgadza. Wszystko jest na drzazgach.
Ile to będzie kosztować? Ja jestem spłukany.
Widzę. Dostajecie je gratis.
Okada-san, najwięcej kosztują rzeczy otrzymane za darmo.
Bierzecie czy nie? Japantown. Na czas parady cały ten obszar zostanie wyłączony z ruchu. Główny punkt programu? Pokaz platform Dashi. Przelecą tędy, wysoko ponad ulicami. Wzdłuż całej trasy jest sporo balkonów, pomostów i punktów zapewniających dobrą widoczność. Hanako Arasaka będzie gościem honorowym. Wygłosi przemówienie z największej platformy, a zrobi to dokładnie w tym miejscu. Niewiele wiemy o ochronie, ale po ostatnich wydarzeniach Hanako będzie świetnie strzeżona. Podczas poprzedniej parady rozmieścili swoich tajniaków w tłumie. Mieli też kilku wyborowych snajperów i drony. I co najmniej jednego netrunnera, gdyby wam było mało atrakcji. Do obserwacji terenu wykorzystają miejski monitoring. Punkt dostępu znajduje się w tej starej, zautomatyzowanej sterowni. Przydatna sprawa, gdyby mnie ktoś pytał o zdanie. Po wszystkim platformy opuszczą Japantown, a my jak co roku zostaniemy z górami śmieci, których nikt nie posprząta. To wszystko, co mam.
Musi wystarczyć.
Teraz powinniście stąd iść.
Nie interesuje cię, do czego nam to wszystko potrzebne?
Całkiem dobrze mi z błogą nieświadomością. Zresztą przecież wkrótce się dowiem.
Dzięki.
Dziękujemy, Okada-san.
Musimy się spotkać. Koniecznie.
Urocza kobieta. Te dane to naprawdę może być użyteczne. Ale spróbuję się jeszcze czegoś dowiedzieć na własną rękę. Trochę się tutaj pokręcę, przedzwonię w parę miejsc. Dam ci znać, jak tylko wypłynie coś nowego.
Uważaj na siebie.
Ty też. Do zobaczenia.